Cześć, moi drodzy, kontynuujemy projekt AlfabetŚląski, czyli przypomnę projekt, który zainicjowałem z Radkiem Palaczem i panią Heleną Leśniowską. I teraz już jesteśmy przy literze P.
Przy literze P.
Przy literze P. A do litery P, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, został...
P jak Peter.
Tak jak Peter, tak. I do litery P został nominowany przez Roberta Wardę, czyli Papyna z projektu Dubbing po naszemu.
DJ Papyn, pozdrawiamy, uwielbiamy.
tak, Pozdrawiamy go, uwielbiamy jego filmiki. A został nominowany, uwaga, uwaga, Piotr Kupicha jest tutaj ze mną.
Dzień dobry.
O, to ty, Peter, ja, to ty.
Witam, ja, to ja, witam was bardzo pięknie, bardzo serdecznie.
<laughs>
Są my oczywiście w Katowicach i świeci słońce, bo w Katowicach zawsze świeci słońce.
No i mamy literę P, no i jak P, to się nam co kojarzy?
Pulok.
O matko, mnie tego w internetach nie puszczą przecież. Peter, co ty gŏdŏsz?
Dobra, o, dobra. Słuchajcie, kto wie, to wie, kto nie wie, to dobra, to się wytnie. Dobra, na przykład może być tak, może być, jesteśmy na placu albo Nawet, To jest normalne, to jest normalne życie.
Ja. na placu budowy. A chodziłeś na plac w ogóle
za bajtla? Ale oczywiście, na plac, tak, na plac. Wyjdziesz na plac, to był tak zwany...
Można było wszystkich spotkać, nie?
Tak, to był tak zwany sztandard, idziesz na plac,
Fusbal pograć, ja.
Fusbal pograć, pojeździć na kole, to też jest takie, że w Polsce jak powiesz, że na koło, nie? Idę na koło, to oni mówią, ale jak na koło? <laughs> Że na...
Kiedyś kolega powiedział, że się wywalił na kole i drugi tak słucha i mówi, no jak, około żeś się... On mówi, nie, no,
ja, że około.
Ja, ale wracamy do P.
Dobra, mamy tak, mamy plac, no to jesteśmy na placu, na małym placu budowy.
Ale te place są takie fajne przed familokami, na podwórkach naszych, na osiedlach.
Tak, oczywiście.
Wiemy, o co chodzi, nie? Plac to jest miejsce, gdzie najczęściej chłopcy, ja,
plac to jest miejsce, gdzie można wyleźć i można sobie, powiedzmy, dychnąć.
bajtle,
Drugie to na przykład może być paryzol, który dzisiaj na pewno nie jest potrzebny, bo jest piękne słoneczko. A trzecie na przykład to może być na P. Już powiedziałem wszystkie trzy, to coś wymyślę czwarte, to było plac, a najlepiej iść piechty, może być, dzięki za podpowiedź.
No na plac trzeba iść, a najlepiej iść piechty, nie?
<laughs> Może być na przykład, idymy, ale to co? Idymy na to piwo. Idymy.
Ja. To bezalkoholowe.
Idymy piechty, idymy piechty, wiadomo, że piechty. Dobrze, nie idźmy śladem niektórych artystów i artystek. W każdym razie możemy, piechty to też jest, i nawet używam do dzisiaj piechty. To chodź piechty, idziemy, to skoczymy. Skoczymy piechty na Mariacką.
Czyli tych słów w gŏdce śląskiej na P jest dużo, ale to nie tylko słowa, ale też jakieś Skojarzenia na P.
Co tam jeszcze na P może być?
No Piotrowice, dzielnica Katowic.
Piotrowice na pewno na P. Co
Mogą być Piekary Śląskie, o, pozdrawiamy.
Piekary Śląskie, pozdrawiamy, to jest też piękne miasto.
Pszczyna na P, no też Także tych słów jest dużo, ja myślę, że będą internauci oglądający pisać w komentarzach, co im się kojarzy
Pszczyna tutaj na P. Co jeszcze na P? Napiszcie, co jeszcze na P, bo teraz tak na gorąco ciężko. Co jeszcze jest na P takie po śląsku, co się mówi? Paciulok. <laughs> Ale dobra, tego też się wytnie. <laughs> Paciulok. <laughs> Paciulok. Ale tak, to co, przejdziemy do kolejnej nominacji.
Tak, ale jeżeli ktoś już zapamięta to, co powiedzieliśmy, czyli paryzol, parasolka, piechty, czyli iść na nogach, iść piechty, Iść na plac, czyli na podwórko, przed blokiem, przed familokiem.
i plac. na podwórko, Na dwór,
na dwór, tak, to jest najważniejsze. I my sobie za chwilę piechty pójdziemy, ale teraz nominacja kolejnej osoby do litery R.
Ja nominuję, bo kolejna literka to jest literka R. Ja nominuję Seba, ty nie uciekniesz. Riedel, teraz ty jedziesz normalnie.
Ale nam się rozkręca ten alfabet.
Riedel, Jedziesz i jedziesz, trzy słowa. Oprócz tego pozdrawiam ciebie i całą rodzinę bardzo, bardzo serdecznie. Seba.
To co, my wam, ja dziękuję tutaj Za przyjęcie nominacji do literki.
Dziękuję bardzo. Dzięki za spotkanie. I oglądajcie Smerfy.
Do literki P, do literki R nominowany Sebastian Riedel.
Tak mi się
Mam nadzieję, że przyjmie zaproszenie, a wy śledźcie, oglądajcie Alfabet Śląski, bo to projekt, który ma pokazywać to, co fajne, to, co ciekawe i to, co dotyczy Śląska naszego, żeby promować, pokazywać, jaki fajny to jest region, prawda? Jakie fajne miejsce na ziemi.
Region jest fajny, region jest zielony, region jest bardzo kulturowy i kulturalny. Bardzo lubię Śląsk, jestem od zawsze związany ze Śląskiem, więc dla mnie tutaj Śląsk jest niezwykle istotny i staram się tutaj na Śląsku być, żyć no i tworzyć.
A przekonywał Piotr Kupicha, zespół Feel, Nasz artysta.
Jeszcze raz dziękuję. Tak.
Wszystkiego dobrego, dzięki.
I oglądajcie Smerfy.
Pozdrawiam.
<laughs>